Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę modyfikację, która dodaje do BeamNG możliwość zmieniania rozmiarów samochodu ETK 800. A więc jak tutaj wejdę na Escape i teraz konfiguracja pojazdu, tuning, teraz tutaj na samym dole prawie mogę zmniejszać lub zwiększać auto, więc teraz auto się zrobiło strasznie szerokie, tylko to nie działa perfekcyjnie, jak się to robi w ten sposób. Ojejuś. Tak, to nie działa perfekcyjnie, ale jak tutaj wejdę na ten samochód, to tutaj jest dużo różnych wersji tego samochodu. Tutaj jest wersja z małymi kołami, tutaj jest jakaś szeroka wersja, tu jest jakaś duża wersja, a więc w tym filmie to przetestuję oraz na tych zdjęciach są manekiny do porównania. A więc teraz tutaj miałem tą normalną wersję, którą wszyscy mają, ale teraz mogę wejść na wersję 2D. No to chyba będzie dość płaskie, no właśnie. To przejedźmy się. Silnik uszkodzony. Dobra, jedziemy. Czuję się, jakby to się miało zaraz przewrócić. I tym się chyba za bardzo nie da jechać w prostej linii, bo to się zaraz przewróci. No teraz ja staram się skręcać, a to się przewraca, więc tą wersją za bardzo się nigdzie nie pojedzie. No właśnie. Tutaj mamy wersję z małymi kołami, a więc nie wiem, ta wersja jest bardzo niska i tą wersją się jedzie bardzo podobnie do tego auta normalnego. To jest prawie to samo. Za bardzo różnicy nie czuję. Jeszcze jest wersja z ogromnymi kołami. Zacznijmy jechać. Nie wiem, te koła się zaczęły trochę trząść, ale dobra. Ja teraz daję maksymalny gaz i to się zbyt szybko nie rozpędza. Ale mógłbym chyba jakieś auto przejechać. A tutaj widzę jakieś auto. Ojeju, dlaczego to się tak trzęsie? Dobra, nie wiem, ale zbliżam się do tego auta. No to spróbujmy jeszcze raz. A więc tutaj jest autko, to spróbujmy je przejechać. No, akurat je ominąłem, ale tym się naprawdę ciężko steruje. Następna wersja jest bardzo krótka, a więc nie wiem, ta kamera jest strasznie blisko. No i ja tutaj szuram po ulicy. Ta wersja nie jest zbyt szybka chyba. No może, ale od tyłu to auto wygląda dość normalnie, ale od boku jest bardzo małe. Nie wiem, jeszcze chcę zobaczyć kamera od środka. Kamera tutaj od środka dobrze wygląda. No tutaj za bardzo nic nie ma takiego dziwnego. Może tylko to, że te tylne siedzenia są bardzo blisko. Jest nawigacja i nie wiem, wszystko działa. Ta wersja jest szybka, tylko nie aż taka szybka jak oryginał. A więc tutaj mam niską wersję i to jest naprawdę płaskie. Normalnie nie wiem, czy tutaj jakikolwiek człowiek by się zmieścił, ale zobaczmy od środka to... Ale od środka to nie wygląda tak źle. Ale tak, to jak jest nowe auto, to od środka to wygląda dość dobrze. Nie wiem, ten silnik jest chyba trochę bardziej płaski niż zwykle.
Ale jest jeszcze bardziej płaska wersja. Od środka to wygląda trochę płasko, ale od zewnątrz to wygląda naprawdę śmiesznie. Ta wersja jest naprawdę szybka. Może dlatego, że jest mniejszy opór powietrza albo coś. Nie wiem. Ale chyba żadne auto nie może nie przejechać, no. Ale jeszcze jest wersja, co się nazywa naleśnik. To jedzie. Czekajcie, zanim gdziekolwiek pojadę, to zobaczę tylko, jak silnik tutaj wygląda. Ten silnik jest chyba trochę bardziej płaski niż zwykle. I z pierwszej osoby to wygląda właśnie o tak, a więc to jest bardzo nienaturalne. To jedziemy, tam jakieś auto utknęło, widzę. Ta wersja niestety nie jest zbyt szybka. A więc przeniosłem się na drugą stronę autostrady, żeby auta jechały w moją stronę. Ojej, coś tam temu stało. Dobra, chcę, żeby to auto mnie przejechało. Normalnie mnie nie przejechało, nic się nie stało jemu, ale mojemu naleśnikowi się trochę bardziej dach skrzywił. To tutaj mnie mogą auta przejeżdżać, ja mogę dalej jechać, a więc to działa naprawdę fajnie. Tutaj jest auto, może to niskie auto nie mogło przejechać, się nic nie stało. To jest naprawdę fajna wersja. Zobaczmy. Jeszcze jest wersja mała i nie wiem, jak widzę to auto, to wygląda dość normalnie, ale jak porównuję sobie z tymi innymi autami, to jest mniejsza niż powinna. Ale jeszcze jest wersja bardzo mała. Tak wygląda. Ta wersja jest szybsza. Zobaczmy. Jak tutaj widzicie, to ta wersja jest naprawdę bardzo mała i tam... Wow, ale tam to auto wyskoczyło. I ta wersja naprawdę mocny silnik. To auto jest dość wysokie. Ciekawe, czy mnie może przyjechać. No. Co? Co tu się stało? Nie rozumiem, czy to auto nadal waży tyle samo, ile ważyło, zanim zostało zmniejszone, czy co? A nie, jakbym miał dwa takie auta, to mógłbym to auto gdzieś zawieźć. To działa naprawdę fajnie. Jak na razie to chyba to jest moją ulubioną wersją. Jeszcze jest samochód RC, czyli jakiś zdalnie sterowany albo coś i to ma nadal spalinowy silnik, ale zdołało przewrócić normalne auto. Wow, to jest bardzo ciekawe, żeby auto zdalnie sterowane, takie małe, przewróciło normalne auto. To jest naprawdę silne. Wy to widzicie? Ja to auto miałem na sobie i ja to auto wiózłem. To jest chyba moja ulubiona wersja jak na razie. Jeszcze jest wersja SUV i ta wersja jest chyba jakaś większa trochę.
No, w porównaniu do tamtego auta, co właśnie minąłem, to jest dość spore. Jeszcze jest jakaś wersja szeroka i to jest naprawdę szybkie. Co jakbym włączył nitro. Ta wersja jest chyba jedna z najszybszych. Przynajmniej najszybsze, które testowałem. Się tutaj wpakowałem w to autko. I teraz tego tutaj wyrwać nie mogę prawie. O tak teraz to auto wygląda po tym zderzeniu. A więc to jest wersja długa. To naprawdę jest dłuższe niż oryginał, ale oprócz tego to się tym naprawdę normalnie jeździ. Ale jeszcze jest wersja limuzyna, a więc ta wersja jest naprawdę długa. No, perfekcyjnie wjechałem w to, ale to się nie zniszczyło aż tak bardzo, jak ja myślałem. Zaraz wpadłem na pomysł, czy da się tą wersję naleśnikową złamać na pół. A więc tutaj mam duże auto, którym chcę złamać to auto naleśnik. Jak widzicie, to auto się trochę... Jak widzieliście, to auto się trochę skrzywiło, ale się znowu wyprostowało, a więc nie da się tego auta złamać na pół niestety, w ten sposób. Ale jest jeszcze inna wersja limuzyny. Ta wersja jest bardzo szeroka.
Vladimir Putin.
To się nawet na jednym pasie nie mieści. A więc to chyba by nie było dozwolone na zwykłych drogach. Więc wjechałem w auto, wjechałem w drugie auto i nie ma jakichś strasznie dużych uszkodzeń. Ale jeszcze chciałbym zobaczyć od środka, bo tutaj wszystko jest rozciągnięte i ta nawigacja też jest rozciągnięta. To pokrętło na pewno jest rozciągnięte. Ale jest jeszcze jakaś taka długa wersja policyjna, ale nie wiem, to jest trochę podobne do tej wcześniejszej wersji limuzynowej. Jeszcze jest wersja limuzyna prezydenta, więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Aha! Aha, już rozumiem. No bo jest taki film, gdzie prezydent miasta, nie kraju, jeździł jak pirat drogowy, ale jak teraz dodaję gazu, to to naprawdę szybko jedzie. No, jadę już 300 km na godzinę. Ciekawe, do jakich prędkości to się rozpędzi. To jest naprawdę szybkie. Na tym się prawie nie da zapanować. To później przetestuję, jak szybko to jedzie, ale to zrobię na samym końcu odcinka. Jeszcze jest wersja duża, bardzo duża, bardzo, bardzo duża, ogromna i niszczyciel samochodów. A więc wezmę tą wersję ogromną, potem wezmę tą wersję niszczyciel samochodów.
I jak ta wersja ogromna jest taka duża, to mnie ciekawi, jaka duża będzie ta wersja, ta największa wersja. Pod tym mostem ja się nie zmieszczę. No to znalazłem już tutaj drogę, to auto chyba będzie skręcać, to je przejadę. Ja myślałem, że to auto odniosło trochę większe obrażenia. Nie wiem, ja to przejechałem, a temu się prawie nic nie stało, tylko się trochę wgniótł dach. Przetestujmy wersję największą. To jest normalnie takie duże jak cała ta autostrada. Nie mogę jechać po drodze, bo wjadę w tą lampę. Lampa mnie zatrzyma niestety. A więc jestem już na tej płaskiej mapie, tutaj nie będzie żadnych przeszkód. To się trochę wolno rozpędza, ale zauważam właśnie, że tutaj jest nitro. Ale jak to auto jest takie duże, to sama butelka nitra musi być taka duża jak jakiś mały budynek. No tutaj jest ta butelka. Idziemy, wow, to jest naprawdę ogromne to. Przejeżdżamy. I to auto chyba nie jest jakieś strasznie ciężkie, to tym, którym teraz jadę. Jakoś nie wygląda na jakieś strasznie ciężkie. No, tutaj pisze, że ma 16 ton. To chyba jest trochę mało jak na takie duże auto. Mogę teraz przetestować tą wersję limuzyna prezydenta. To jedziemy, mamy 300 km na godzinę, 400, nie wiem, czy to ma więcej biegów. Szósty bieg i to ma 7 biegów. Już jadę 500 km na godzinę, to auto chyba rekord jakiś pobiłem dotyczący tego auta. Ósmy bieg, jadę 600 km na godzinę. Dobra, nie ma więcej biegów, to jest bardzo fajne auto. Więc link do tej modyfikacji będzie w opisie. To jeżeli nie chcecie pominąć żadnych kolejnych filmów, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!